Wygląda jak chiński krążownik klasy Yangtze eskortowany przez północno-koreańskiego niszczyciela.
Sprawy na Morzu Żółtym przybrały niekorzystny obrót po tym, jak chińskie i północno-koreańskie wojska wtargnęły na japoński frachtowiec. Rząd Korei Północnej nie wydał żadnego oświadczenia. Ich ambasador również milczy. Chiński ambasador na spotkaniu Narodów Zjednoczonych próbował uspokoić USA oraz sprzymierzoną z nimi Japonię, nazywając blokady usprawiedliwioną reakcją na to, co cała reszta Azji uważa za remilitaryzację kraju kwitnącej wiśni.
Ta blokada to akt agresji. NSC przygotowuje formalną odpowiedź, a Walsh otrzymał rozkaz zbliżenia się do celu. Walsh to najnowocześniejszy statek szpiegowski na świecie. Na pokładzie jest mój najlepszy człowiek. Coś takiego. Chiny i Korea Północna znowu ze sobą współpracują.
To było do przewidzenia.
To prototyp 056, chiński.
Dokładnie.
Wytrzymasz kołysanie?
A bez problemu.
Świetnie. 056 nie jest jedyną rybką w tym stawie.
Admirał Toshiro Otomo, szef nowo utworzonego wywiadu japońskich sił zbrojnych, złożył dziś oświadczenie.
To kolejna próba zachwiania naszej niezbyt stabilnej sytuacji ekonomicznej, podjęta przez Chiny i Koreę Północną. Wywiad Sił Zbrojnych i cała Japonia apelują do swoich sojuszników o militarne wsparcie obiecane w klauzuli do powojennej konstytucji z 1946 roku.
Niestety w oczach wielu krajów leżących w Azji powstanie ISDF jest pogwałceniem powojennej konstytucji Japonii, która zabrania walczyć japońskiej armii poza granicami kraju. Obraz Japonii jako kraju imperialistycznego jest wciąż żywy.
To Sam! Sam Fisher! <laughs> Kopę lat, chłopie! Kiedy się ostatnio widzieliśmy?
Obawiam się, że nie bardzo pamiętam, panie senatorze.
To fakt, minęło sporo czasu.
Ma pan tu niezłe lądowisko.
Dzięki. Kazałem przygotować ci odpowiednią kajutę. Czuj się jak u siebie w domu. Ech, nikt nie będzie wiedział, że tu jesteś.
Fisher? Amerykański inżynier Bruce Morgenholt został porwany przez grupę peruwiańskich separatystów o nazwie Głos Ludu. Ich domniemany przywódca, Hugo Lacerda, jest zatwardziałym rewolucjonistą, który głosi, że jedynym sposobem na zwycięstwo rewolucji we współczesnym społeczeństwie jest walka zbrojna. Musimy cię tam wysłać, aby odzyskać lub zniszczyć wszelkie informacje, jakie mógł ujawnić Morgenholt, a także by uratować go w miarę możliwości. A co do Lacerdy, właśnie trafił na naszą listę celów, tak więc jeżeli będziesz miał okazję, zlikwiduj go.
Ratowanie zakładników zwykle nie należy do naszych obowiązków, ale Morgenholt uczestniczył w projekcie Watsona. Była to komisja ONZ, która zajmowała się badaniem dokonań Filipa Massa, już po wydarzeniach, które rozegrały się w Gruzji. Niektórzy obawiają się, że porwanie stanowi jedynie przykrywkę, a Morgenholt jest przesłuchiwany w sprawie zastrzeżonych informacji o procedurach Massa. Część sztuczek opracowanych przez Massa może spowodować ogromne szkody. Za wszelką cenę musimy zabezpieczyć te informacje.
Naszym celem jest latarnia morska połączona z opuszczonymi umocnieniami pochodzącymi z czasów hiszpańskiej epoki kolonialnej oraz kilkoma pobliskimi budynkami. Nie dysponujemy informacjami o miejscu przetrzymywania Morgenholta. Będziesz musiał znaleźć go sam. Na miejsce dostaniesz się zodiakiem, który dowiezie cię do plaży znajdującej się pod samym fortem. Zdjęcia wykonane techniką termowizyjną pozwoliły nam stwierdzić, że pod fortem znajduje się system jaskiń i tuneli, z których będzie można skorzystać celem dokonania infiltracji obiektu.
W porządku, Fisher. Śmigłowiec zrzuci cię kilka kilometrów od brzegu wraz z pontonem. Dostaniesz jeden z moich zodiaków i wsparcie logistyczne na terenie akcji, a także poza nim. Po wykonaniu misji zostaniesz ewakuowany śmigłowcem z dachu latarni.
Displays International podpisało umowę z Wright Pritchard Technologies na ochronę ich VIP-ów w niebezpiecznych sytuacjach. Dokonaliśmy szczegółowej analizy zagrożeń dla ich projektu i przyjęliśmy ich ocenę sytuacji Morgenholta. Ludzie, którzy na niego polowali, wiedzieli, co robią. To nie było porwanie turysty.
Podczas ich akcji straciłem trzech dobrych ludzi i jestem w trakcie przygotowywania planu akcji ratunkowej, który zostanie przedstawiony do aprobaty rodzinie Morgenholta i firmie Wright Pritchard. Displace poniesie spore koszty.